5, 4, 3, 2, 1. Start. 2 lewy, zacisk i 2 prawy. Do 4 prawy na asfalt. Za szczytem 100, prostój. 2 lewy. Przyciąć 2 prawy, ślisko. Szczyt lewą, 20. 2 prawy. 50, 6 prawy, hamuj i 2 lewy, ciasny. 70, prostój. 5 lewy, hamuj i szykana od lewej, ciasno. Do 4 prawy, dłuższy. I 3 lewy przez garb. 30, ciasny, 3 prawy, przyciąć 7 lewy, hamuj, nawrót lewy, syf. 70, prostój. Przyciąć 5 prawy, dłuższy, 40, prostój, hamuj 2 plus prawy, nie wypuszczaj, ruch. 6 prawy, podbija, 70, od szczytu 5 lewy, minus, odkleja, 50, od szczytu 4 lewy, minus, odkleja, zostań. 2 plus prawy, podwójny. Przyciąć 6 lewy. 70, szeroko, 5 prawy, hamuj 40, przyciąć 2 lewy, przez garb. 50, przyciąć 5 prawy, wypuść. Od szczytu przyciąć 4 prawy, za szczytem 40, ciąć 5 lewy do 4 prawy, przyciąć mostek, potem 100, podbija, za szczytem 40, szczyt i 5 lewy, hamuj i 1 prawy, do 6 lewy, za szczytem ciąć 2 prawy i ciąć 2 lewy, i ciąć 5 lewy, i 4 prawy dłuższy, i krótki 5 lewy i 4 prawy, zacisk, przyciąć wyjście, za szczytem 1 lewy, 7 lewy, do przyciąć 5 prawy, przyciąć 5 lewy, przez szczyt, 70, prostój lewą, nie śpiesz, 5 prawy, hamuj i 3 prawy, zacisk do 2, przyciąć krótki 5 lewy, za szczytem 6 lewy, podbija, 120, prostój, podbija, 4 lewy, nie śpiesz, do 3 prawy, nie ciąć, do przyciąć 4 lewy, dłuższy, za szczytem 4 prawy, dłuższy, Do 5 lewy. Ciąć 3 prawy z uwagą. 80. Przyciąć 5 lewy. I przyciąć 5 prawy. I przyciąć 4 lewy, wyjście szczytem. Potem nie śpiesz, 5 prawy, syf. Hamuj szczytem, hak prawy. Za szczytem 120, prostój. Syf, hamowanie, 2 prawy na asfalt. 6 lewy, hamuj i hak lewy, ciasny. 2 plus prawy, na szuter. 3 prawy, dłuższy, otwarty, ciąć 5 lewy, przez szczyt i ciąć 3 lewy i przytnij 2 prawy na asfalt. 50, na szuter, 80, wale. Lotna.